A więc wybraliśmy siedem osób, które będą brały udział w nagraniach testów rowerów B H w Gdańsku. Ale zaszło poważne nieporozumienie, bo tak naprawdę wszyscy jesteście zaproszeni. Wszyscy bez wyjątku, po prostu te siedem osób będzie brało udział w nagraniach testów, natomiast każdy może przyjechać do Gdańska, żeby potestować sobie rower B H. Ciężarówka przyjeżdża zapakowana po brzegi rowerami elektrycznymi, przyjeżdża do nas z Hiszpanii, bo robi tour po Europie. No, dla każdego znajdzie się rower, także zapraszam. A dokładnie osiemnastego sierpnia Polsat Plus Arena Gdańsk na parkingu P trzy. W poprzednim filmie mówiliśmy o innym miejscu spotkania, ale okazało się, że tam ciężarówka nie może się rozłożyć na parkingu, więc teraz będzie to Polsat Plus Arena Gdańsk. Startujemy o dziesiątej, zapraszam serdecznie. Moi drodzy, skontaktujcie się z chłopakami z B H, bo możliwe, że będzie sporo ludzi i żeby oni ogarnęli to wszystko, wiecie, logistycznie, obsłużyć wszystkie te osoby, no to fajnie by było, jakbyście się do nich odezwali, potwierdzili swoją obecność. Zapraszam Was do kontaktu z B H Bikes Polska. Na dole macie link. Wtedy dowiecie się, jakie mają rowery, zarezerwujecie sobie wybrany rower, tak żeby nie było zaskoczenia. Ja z kolei około godziny jedenastej zabieram te moje siedem wybranych osób i jedziemy przeżyć przygodę. I jedziemy potestować te rowery, zobaczyć, jak się spisują i nagrać dla Was materiał. A jeszcze jedna ważna rzecz, moi drodzy, ciężarówka B H nie tylko będzie w Gdańsku, ona potem przemieści się na południe Polski, tam zatrzyma się na początku w Jasienicy w sklepie Mountreme i to będzie dwudziestego sierpnia. Potem dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego sierpnia ciężarówka stacjonuje w Wiśle na rynku. No i dwudziestego trzeciego jest w Czechach na Karolinka Ski Center. No ja tylko uczestniczę w Gdańsku, ale jestem pewien, że jeśli ktoś jest z dołu Polski, będzie mu bliżej. Ja już się nie mogę doczekać na tego osiemnastego. Zacieram ręce, naprawdę to będzie świetna przygoda. Dobra, moi drodzy, ja uciekam, lecę składać kolejny film, który wyjdzie w sobotę. Będzie to film z tego, jak rozkładam M X U S A X F piętnaście C, takiego przekładniowego. Rozbieram go, wszystko pokazuję, co tam ma w środku. Lecę składać. Moi drodzy, trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie. No i do zobaczenia w następnym odcinku.